Hej, ty tam! No pomóż mi, woda robi się gorąca!
Potrzebuję tego człowieka.
Nie, człowiek wygląda od Melchifa. W zagadki. I to trudne.
Lubicie zagadki? No to zagrajmy o tego człowieka. Jeśli wygram, zabieram go ze sobą. Jeśli przegram, skakuję do gara.
To dobre. <laughs>
Round one, fight.
Pierwsza zagadka. Dużo je i dużo pije. Jest duży, chodzi i bije.
Papa Vesemir, rzecz jasna.
Dobrze. Niech zada swoją zagadkę.
Ma mnie każdy, lecz nie każdy lubi. Bawię dziecko, przygnębiam starca, cieszę dziewczę urocze.
Siku?
Pięknie, kurwa. Pięknie. Wasza kolej, tylko szybko, bo mi się człowiek rozgotuje.
Round two, fight.
Pośpiesz się!
Zimny, zimny i chlupa. Mm. Rymu, rymu. Zimny i chlupa, chrupa. Rymu do rymu, zupa. <laughs> Dobrze.
Wódka. Kiedy płaczesz, ja szlocham. Gdy się śmiejesz, i ja chichoczę.
Zegar?
Odpowiedź brzmi: Lambert, Lambert, ty chuju.
Zagadka za trudna. Człowiek oszukał.
Wygrałem uczciwie.
Hmm, głupie zagadki.